Może byśmy tak najmilszy wpadli na dzień do Tomaszowa.
Aż 48 organizacji pozarządowych wzięło udział w siódmej edycji Pikniku Lokalni Niebanalni, który w niedzielę 7 września przyciągnął na przystań nad Pilicę także rzeszę tomaszowian.
Może
Motywem przewodnim imprezy były tym razem Hawaje.
Jest to bardzo dobra okazja, aby organizacje przedstawiły swoją działalność, zakres swojej pracy, działalność społeczną naszym mieszkańcom. Poprzez właśnie plenerową grę pod nazwą Aloha mieszkańcy będą musieli dojść do stoisk organizacji pozarządowych i właśnie poprzez różnego rodzaju konkursy, quizy zapoznać się z tą organizacją, otrzymać potwierdzenie i te kupony wszystkie będą również brały udział w nagrodach na koniec pikniku, które nagrody są ufundowane przez prezydenta, jak również przez wszystkie organizacje, które biorą udział w dzisiejszym pikniku. Poza tym na terenie tutaj OSiR-u odbywają się różne atrakcje. Będzie przygotowane mistrzostwa mini piłki siatkowej przez klub sportowy Lechia, jak i uczniowski klub sportowy Trzynastka Joker. Ponadto będą odbywały się zawody kolarskie zorganizowane przez Ludowy Klub Kolarski Start. Na wodzie będą się również działy różne rzeczy, tak jak freestyle kajakowy, pokazy ratownictwa wodnego. Będzie można również obejrzeć wozy strażackie. Dodatkowo dla mieszkańców zorganizowane są bezpłatne badania mamograficzne dla kobiet, jak i również jest przygotowany punkt zbiórki krwi zorganizowany przez Polski Czerwony Krzyż w Tomaszowie Mazowieckim.
Wśród imprez towarzyszących piknikowi były m.in. zawody strzeleckie zorganizowane na strzelnicy Ligi Obrony Kraju oraz zawody wrotkarskie przygotowane przez Koło Dziewiątka. Na scenie prezentowali się m.in. podopieczni Ośrodków Kultury, Tomaszowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku oraz tancerze z Kobos Dance. Gwiazdą wieczoru był Mrozu.
Słuchajcie, teraz będzie zabawa, uwaga. Kolejny kawałek, który chcemy zagrać, to numer, który powstał razem z chórem Sound and Grace. Niestety nie ma ich tu dzisiaj z nami, ale jesteście wy. I słuchajcie, moi drodzy, to jest pierwsze spotkanie chóru gospel w Tomaszowie Mazowieckim. Witam serdecznie. Cieszę się, że przyszliście tak licznie. Już jesteście rozgrzani, więc może ja przejdę od razu z teorii do praktyki i tak intuicyjnie, nie tłumacząc, o co chodzi. Sprawdźmy. Nie mamy nic, nie mamy nic.
Nie mamy nic, nie mamy nic. Głośno! Słuchajcie, rozumiemy się idealnie. Podnosimy się, upadamy, gubimy i znów szukamy. Odchodzimy wciąż, powracamy. Po drodze tam, gdzie zmierzamy, zarwiemy noc, potłuczemy szkła, zelżymy głos. Kolejny raz, o, nie mamy nic, nie mamy nic, o. Tak jest! Do stracenia nie mamy nic, nie mamy nic, o. Do stracenia. Na pomoc! Nie używajmy szyfrów, wyciągnij z labiryntu mnie. Na pomoc! Potrzebujemy prawdy, czy teraz nam wystarczy jej? Tej dom i kłamcy syndrom musi zniknąć, to ich widmo.
Piękna pogoda dzisiaj dopisała, w związku z tym myślę, że impreza jest bardzo udana i to nie ostatni piknik organizacji pozarządowych. Miejmy nadzieję, że co roku będziemy się spotykać w tym miejscu i mniej więcej o tej porze. Organizacje pozarządowe, czyli ten trzeci sektor w mieście się bardzo mocno rozwinęły i dlatego taka prezentacja na takim pikniku powoduje to, że my mieszkańcy, czy ci, którzy nie wiedzą nawet, że takie organizacje, tacy ludzie z zapałem w Tomaszowie funkcjonują, mogą się pokazać, mogą się przedstawić, mogą przedstawić propozycje dla każdego, myślę, że z mieszkańców, dla każdego obywatela Tomaszowa Mazowieckiego. Także będziemy wspierać dalej te szczytne cele, będziemy organizować takie imprezy po to, żeby wszystkim mieszkańcom żyło się lepiej.
Uszanowanko tu Mrozu, ja chciałem podziękować z tego miejsca wszystkim dzisiaj zgromadzonym pod sceną w Tomaszowie Mazowieckim. Był niesamowity ogień, niesamowita energia. Śpiewaliście, tańczyliście razem z nami, znaliście naprawdę teksty wielu, wielu piosenek. Był wielki, ogromny czad. Dziękuję Mrozu, dziękuję cały zespół. Mam nadzieję do zobaczenia. Sprawdzajcie nową płytę Roller Coaster. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!
Obszerną relację z pikniku organizacji pozarządowych Lokalni Niebanalni wyemitujemy na naszej antenie już wkrótce.